No i witajcie w trzecim odcinku naszej serii Top pięć KeyStory najlepszych reklam, a dzisiaj?
Dziś najbardziej amerykański odcinek, czyli zajmujemy się futbolem amerykańskim.
Zresztą widać po nas, że ubraliśmy się w amerykańskie barwy drużyna.
Ależ tych, ależ tych amerykańskich słów wyrzucamy z siebie. To jest bardzo y, polska drużyna, ale grająca w futbol amerykański.
A ja mam koszulę w kolorze dolarów.
Tak jest, więc zaczynamy. Top five. No to co? To futbol amerykański. To co, Łukaszu, znasz zasady? Byłeś na meczu?
Nie, nigdy nie byłem na meczu.
No właśnie, większość Polaków tak naprawdę nie zna tego sportu, a Super Bowl kojarzymy tylko z reklamami, za które płaci się grube pieniądze.
No właśnie, a ile się płaciło w tym roku za trzydziestosekundowy spot emitowany na Super Bowl?
Na pewno tryliony tryliardów dolarów. <laughs>
<laughs> Ta stawka w ogóle rok do roku od sześćdziesiątego tam któregoś roku rośnie.
To się nazywa inflacja.
I w tym momencie jest to siedem milionów dolarów za trzydziestosekundową emisję właśnie spotu.
Pamiętajmy, że Amerykanie <laughs> rzadko puszczają trzydziestosekundowe reklamy. Te reklamy na ogół mają minutę, czasami dwie, czasami trzy.
Dokładnie.
W tym roku głównie minutówki były, tak jak przeglądaliśmy. Yy, obejrzeliśmy dla was wszystkie reklamy. Było to, tak, było to bolesne doświadczenie.
Przeszło pięćdziesiąt minut materiału.
Część z tych reklam była straszna w ogóle. Moje doświadczenie z tego roku jest takie, że yy, było ciężko, było ciężko.
Ale faktycznie, jak oglądaliśmy te reklamy, nieraz na naszych twarzach pojawiała się taka <laughs> żenada wręcz.
No, amerykański rynek jest specyficzny, on jest inny, on ten zwrot osobowy. W ogóle myślę, że zrobimy kiedyś program o tym, jak, jakie różnice są w narracji między tymi programami. No to co? To zamykamy i pozdrawiamy Panthers i polski futbol amerykański i lecimy do, Amery- do Stanów Zjednoczonych.
I tradycyjnie zaczynamy od miejsca numer pięć. To jest piąta reklama w naszym zestawieniu Top pięć reklam KeyStory.
To tell you all the incredible things about T-Mobile, we tried to make a commercial with Bradley Cooper and his mother.
Hi, how can I help you?
Yeah, I don't like the way you look. Does T-Mobile really have a five G?
<laughs> America's largest five G network. Try it again.
Oh my God, you look like a flamingo in this.
Okay.
Yeah.
America's largest five G network.
America's largest five G network.
How can I help you? Hi, how are you? Can I help you?
You're making me crazy. And what does price lock guarantee mean?
Really do. Mom, talk to me. Don't worry about this.
Well, I have one eye there and one eye on you.
T-Mobile has price lock. T that they'll.
Okay, whoa. Give me the paper. Smile. You look like a clam.
I think I know what I'm doing. I've been nominated nine times.
Yeah, but you never won any.
Speaking of winning, this year T-Mobile's network won the most national awards. Now this just might make us America's best network.
You did so well.
Wish they could have said that.
Ach ty mamusie.
No tak, bardzo ciekawy koncept, ale tak naprawdę no, reżyserowane, ale bardzo naturalnie opowiedziane. W sumie dlatego znalazł się na naszej liście, bo troszeczkę inny typ narracji, gdzieś tam przełamanie formy, trochę przełamywanie tej czwartej ściany w inny sposób, niekoniecznie mówieniem do kamery, ale oszukiwaniem jakby, robieniem czegoś, co trochę przypomina pseudodokument. Warto zwrócić uwagę na to, w jaki sposób T-Mobile przemyca konkretne warto- wartości związane z ich marką tak naprawdę, ponieważ wszystko, co miało być powiedziane w tej reklamie, jest powiedziane.
Tak.
W błędach, przypadkiem, niby wtrącone, ale wszystkie komunikaty docierają. Myślę, że docierają nawet skutecznie właśnie przez to, że nie mają tej takiej standardowej, sztampowej budowy.
Ja na przykład z tego spotu dowiedziałem się, że Bradley Cooper był chyba dziewięciokrotnie nominowany do Oscara i go nie dostał.
Tak. No, czy słusznie? Odpowiedzcie sobie sami. Ale nie, lubimy Bradley'a Coopera.
No dobrze, to co tutaj mamy? Mamy hollywoodzką gwiazdę Bradley'a Coopera ze swoją mamą Glorią Campano, która za chwilę kończy osiemdziesiąt lat, jest emerytowaną, można powiedzieć, prezenterką C N N.
Tak, i jako, że całe życie jest w telewizji i pracuje z prompterami, udajemy, że nie umie pracować z prompterem i trzeba jej to tłumaczyć.
Tak, tak, tak.
Ale pomijając ten drobny niuans, no reklama, tak jak wspominałem już przed chwilą, jest naprawdę przekonująca i kupuje się tych bohaterów tak naprawdę. Kupuje się ich relacje, tą bliskość. Oni gdzieś funkcjonują też w Stanach, w, w świecie całej tej komunikacji popkulturowej jako...
Taka para, można powiedzieć, bo oni razem się na czerwonym dywanie pojawiają.
Tak. To się, tak, to się zdarza, że on bierze matkę z sobą na jakieś premiery, więc to jest coś, co Amerykanie odbierają jako naturalny układ.
Też takie ocieplenie wizerunku, można powiedzieć, T-Mobile jako takiej sieci rodzinnej, prawda?
Tak. No i jednocześnie cały komunikat T-Mobile'owy jest tam zawarty. To jest bardzo warto podkreślić.
Ale patrząc jeszcze pod kątem produkcyjnym, to to jest oprócz oczywiście garzy aktorów, którzy tu występują, prosta produkcja, można powiedzieć, nie? B- bardzo jakby ograniczona scenograficznie i tak dalej.
No przy okazji tej reklamy możemy w ogóle porozmawiać o samej tej formie, o tym, jak teraz są kręcone reklamy, bo mam wrażenie, że w tegorocznym Super Bowl y, mamy dwa, dwa sposoby patrzenia na reklamę. Z jednej strony są produkcje, które są bardzo, bardzo bogate. Często za tym nie idzie scenariusz. Czyli mnóstwo pieniędzy zostało wydanych w coś, co tak naprawdę nie niesie z sobą większej wartości.
W sumie jest to takie napchane blichtrem, jakimiś gwiazdami, świecidełkami, ale narracja jakby nie klei się, siada, ma się takie wrażenie, kurczę, jakby kto to wymyślił, nie?
Tak, tak. Przebogata komunikacja, która jest pusta. Tak, taki koślawy storytelling, będący pewnie ofiarą badań marketingowych, które wymusiły pewne rozwiązania na scenarzystach. I efektem tego jest taka troszeczkę reklama, która nie wyszła. A ze storytellingiem jest tak, że czasami nie wychodzi nawet przy tak wielkich budżetach, ale są też reklamy, które tak naprawdę są zrobione prosto. Albo celowo, jak tutaj, albo niektóre z nich mają bardzo ograniczony budżet, ale używają go dobrze.
Ja mam problem z tegorocznym tak naprawdę Super Bowl. Jest kilka reklam, które bronią się często aktorsko. To, ta reklama stoi całkowicie na, na, na aktorstwie Bradley'a Coopera i jego mat, matki. Tak samo jest na przykład z reklamą Hellmann'sa.
John?
Bree.
Ona trzyma się bardzo mocno na aktorstwie, nie jest źle zagrana, natomiast rozumiemy, tak, rozumiemy, że to jest część większej kampanii, że to jest komunikacja, która trwa długo, ale tak naprawdę to jest średnio zrobione technicznie.
<laughs> O co chodzi jakby, nie? No tak, ale poza tym jakby patrzysz na to, że what the f***, jakby wiesz, że to jest...
To wygląda jak tania telewizja. No tak, ale oni w tej lodówce naprawdę są źle wkręceni.
No.
To jest, to, to, tak szczerze, to tam nawet compositing nie siedzi, światło się do końca nie zgadza, kamera tak naprawdę mogłaby delikatnie chociaż pływać dzięki temu, to byłoby żywsze. Co, co, coś tam nie styka, coś tam nie trybi mi na przykład w tej reklamie, ale zrobiliśmy taką wstępną, nazwijmy to obczajkę wyborów tegorocznych i ta reklama jest odbierana dobrze tak naprawdę.
A zobacz jeszcze, Mateuszu, tę reklamę.
Home internet, what a pain in the... Hey, neighbor!
Try T-Mobile, it sets up so fast.
Mamy tutaj te, również obsadę aktorską, taką solidną, prosta jakby powiedzmy scenografia, no bo gdzieś to jest zamknięte osiedlu.
No ta sama kampania tak naprawdę, nie?
Tak, tak. I, i co? Obciach jakby.
No tak, no w ogóle to też jest niesamowite. Podejrzewam, że to ta sama grupa kreatywnych pracowała nad tą samą tak naprawdę kampanią. Więcej wydali tak naprawdę. Zwróćcie uwagę też, to nie dotyczy tylko tych reklam i nie dotyczy tylko tej reklamy, którą Łukasz tam przed chwilą pokazał. Jest bardzo dużo gry na resentymencie w tym roku. Mamy reklamy, które bazują na dawnych gwiazdach rock,
You know what it takes to be a rock star?
I've trashed hotel rooms in forty-three countries.
I've done my share of bad things.
gwiazdach seriali, które są obecnie albo które były kiedyś. Mamy gwiazdy komedii z lat dziewięćdziesiątych, które nagle, którzy nagle są odgrzewani. Nie mamy pomysłu, ale mamy celebrytę. Jak nie stać nas na nowego celebrytę, to weźmy starego. Szukajmy sentymentów, szukajmy skojarzeń.
Ale też mamy takie typowe amerykańskie, proste, prostackie nawet by chciało się powiedzieć reklamy. Zobaczcie kilka przykładów.
Scan now. Free digital collectible.
The treasured traditions of an entire way of life, and that makes those experiences priceless.
Which N F L players depend on Sleep Number? That guy, that one. Turns out eighty percent of N F L players have a Sleep Number three.
I co? I tak naprawdę te reklamy są tym, co zawsze w Super Bowl, ponieważ co roku jest tak, że człowiek siada i mówi, a, obejrzę cały finał, cztery godziny, ale bloki reklam, ale gra. A potem to wygląda tak jak zawsze. I mówię to jako fan futbolu amerykańskiego. Jak widzicie, mam sobie koszulkę, to nie jest żaden przypadek. Ja po prostu bywam na meczach, oglądam i rozumiem ten sport i bardzo go cenię. Natomiast Super Bowl nie lubię oglądać, chociaż lubię reklamy, ponieważ Te bloki są długie, a w nich są małe perełki. Dlatego w naszym przeglądzie wyłowiliśmy dla Was te pięć najlepszych z nich. Hu, trochę się rozgadaliśmy.
Emocje nas rozpierają, ale wracamy do rankingu. Teraz miejsce czwarte.
Jedziemy.
Don't worry. It happens to the best of us.
It does?
It happens to surgeons, judges, airport ground crew, game show contestants, Meghan Trainor, bowlers.
Overruled. Bermuda Triangle.
It even happened to your little cousin Timmy.
That doesn't even make sense.
That doesn't matter.
Thanks, Grandpa.
No dobrze, to nie jest wyjątkowa reklama, nie jest jakaś wybitna, ale...
To jest reklama, która zasłużyła na to miejsce, dlatego że rozważyliśmy poprzednią reklamę z tego samego cyklu przy y, najlepszych reklamach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Tak, ale ewidentnie Pringles trzymają się konwencji utknięcia ręki w opakowaniu, co jest ciekawym w ogóle zabiegiem, ale jest też podbiciem produktu, prawda?
Pamiętajmy, że my wybieramy zawsze, wyżej stawiamy reklamy, które są storytellingiem. To jest dla nas podstawa. Patrzymy na narrację, patrzymy, jak rozkładają się emocje. My lubimy reklamy z żartem i ta reklama jest żartem. Pamiętam, że gdy rozmawialiśmy o pierwszej reklamie, która rozwijała ten motyw, właściwie wprowadzała go, zastanawialiśmy się nad tym, jak można komunikować coś takiego jak trudność wyjęcia tych, tych, tych chipsów jako pewnego rodzaju korzyść, gdzie wystarczy przechylić, one się wysypują na rękę.
Nieraz to sprawdzaliśmy.
To oczywiście. A jak się okazuje, to chwyciło. Nie wracaliby do tego po roku, gdyby, no, gdyby nie mieli liczb, które to podparły. Więc to też pokazuje, jak bardzo zabawny, dowcipny storytelling dobrze im funkcjonuje, jak dobrze działa. De facto, jak dla mnie, to ta reklama znalazła się tutaj z powodu tego absurdu w komunikacji. Jakby to jest naprawdę dobre. Mocna jest ta scena z Bobasem, który ma Pringles tak, tak, na rękach.
Ta końcówka.
I ten y, dziadek, który mówi, nie, to nie ma znaczenia. Jest wszystko, to, to jest super. To dla mnie to gra po prostu.
No dobra, przejdźmy od razu do miejsca numer trzy. Trzy.
Miejsce trzecie. Oglądamy.
Stay away from my wife.
Hi, I'm Ben Stiller. My job as an actor is making you believe what you're seeing is real. Louise, will you? The pain is real.
That the cold is real. Don't say that about yourself.
I know. I know. The friendship is real. The real is real. But it's not real, it's just acting. Wow, that's like really good. Or was I just acting? Only way to know is to try it for yourself. This is really, really ridiculously good tasting.
I to była najlepsza reklama w naszym zestawieniu. A może to zagrałem po prostu. <laughs> Nie, ale tu mamy bardzo fajny przykład w ogóle kampanii, która ma za zadanie pokazanie, że Pepsi Zero zmienia się dla swoich klientów, zmienia dla nich smak, żeby być jeszcze lepsza i pokazanie przez te storytelling de facto.
Zastanówmy się teraz przez chwilę nad samą reklamą. Zobacz, to jest tak, że on mówi, y, robię to, myślicie, że to jest naprawdę, a to nie jest naprawdę. Myślicie, że to jest naprawdę, to nie jest naprawdę. I sklejamy to z tą Pepsi, która jest bez cukru. Smakuje jak, jakby była z cukrem, ale jest bez cukru. I w ten prosty sposób następuje przełożenie jakby gdzieś w skojarzeniu człowieka y, tego, że nasza Pepsi już jest tak blisko oryginału, może już teraz nawet nie zauważy żadnej różnicy.
Tak.
Bardzo fajny koncept na poziomie w ogóle myśli kreatywnej. Bardzo mi się to podoba, że jest niewymuszony, jest naturalny, przełamywanie czwartej ściany w celu jakby skrócenia dystansu z nami, jakby zapro... to jest takie zaproszenie, ej, pokażę wam coś. Jednocześnie do, duża dawka humoru.
Ale świetny koncept w ogóle, świetna idea, bo co my tutaj mamy? Mamy kampanię, która ma za zadanie podkreślić to, że Pepsi zmienia się dla swoich klientów, bowiem Pepsi Zero y, wzrosła sprzedaż tego napoju i zdecydował się zarząd, że po prostu podkręci smak y, Pepsi Zero.
I spójrzmy na to od strony kreatywnej. Czyli bierzemy aktora, obsadzamy go w roli, w której on przełamuje czwartą ścianę i odgrywa dla nas pewnego rodzaju scenkę. Gra emocje i mówi, a jednak nie, to nieprawdziwe, ale jak prawdziwe, ta scenka nieprawdziwa, ale jak prawdziwa. I następuje przełożenie w waszych głowach na smak Pepsi. Pepsi nowa, bez cukru, a jednak jak z cukrem. Bardzo fajna myśl kreatywna, która pokazuje, jak montując kreację, linkujemy tak naprawdę wartości produktu.
Ale dodatkowo mamy tutaj dwa spoty, które zostały wyemitowane w Super Bowl tegorocznym. I mamy Bena Stillera,
Or was I just acting?
mamy Steve'a Martina.
Or was I just acting?
Tak, gdzie główny akcent jest kładziony w ogóle na bardzo popularny teraz y, serial y, na Starsie, czyli Zbrodnie po sąsiedzku.
Tak, a w przypadku Bena Stillera mamy wiele odniesień do filmów, do kultury, jakby do wszystkiego takiego.
Natomiast, co ciekawe, zwróćcie uwagę, że i w wypadku Bena Stillera, i w wypadku Steve'a Martina to są Te odniesienia popkulturowe nie są tak do końca najmłodsze. Okej, dotyczą niektórych produkcji, które są obecnie na przykład emitowane, natomiast tam targetem nie jest ten najmłodszy widz.
Bo co ważne, też dzięki podzieleniu tych aktorów y, mamy dwie grupy targetowe troszkę w tym momencie.
Ja mam wrażenie, że w ogóle ta grupa targetowa jest szeroka, ale Pepsi w tym momencie nie stawia wcale na grupę najmłodszą. To nie jest komunikat do dziewiętnasto-, szesnasto-, piętnastolatka.
No tak.
To jest ten, tu targetem będzie dwadzieścia pięćdziesiąt, trzydzieści pięćdziesiąt, czyli ta grupa już bardziej dojrzała. Tak jakby, tak, <laughs> tak jakby Pepsi mówiło, okej, wiecie, ta Pepsi bez cukru jest też dla was.
trzydzieści siedemdziesiąt?
I to jest takie trochę zaproszenie, bardzo mi się to podoba. Jest to naprawdę fajna reklama.
No dobra, przechodzimy w takim razie do miejsca już numer dwa. A co najlepiej smakuje do Pepsi?
Ach, oczywiście, że chipsy.
It's just not right.
Nah, I need to try something new.
You gonna quit rap for a triangle?
I gotta do me, Missy.
No, no, no. It's ding, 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 ding. Not ding, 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 ding.
Jack Harlow did it again.
Ting, ting, ting.
Yes, yes, yes! Yes, that's it, that's it.
America has a case of triangle fever.
Everybody, we are sold out of triangles, but we still have cowbells.
The triangle has replaced the British pound.
Triangle by Harlow.
And Triangle Player of the Year goes to Elton John!
I Doritos zrobiło to po raz kolejny.
No tak, bo tutaj nie ma zaskoczenia, bo Doritos nie pierwszy raz robi super reklamę.
Tak, i jest piękny suspens na końcu. Wiesz, jak to jest ze suspensem. Podam ci przykład, chcesz?
Tak.
No, jeżeli na przykład widzisz gawrona.
No zazwyczaj tak.
Tak. I ten gawron mówi kra, kra, kra.
Tak.
Dlaczego się nazywa krakacz?
A czemu e, pies, który szczeka, robi hał hał i się nie nazywa hałka?
Na przykład. <laughs> Tak, ta reklama powoduje, że już kupiłem sobie trójkącik, trenuję w domu, robię cyn, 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 cyn.
Nie, ale jeszcze wróćmy do tego suspensu całego na końcu e, z Eltonem Johnem.
Znaczy to w ogóle jest genialny pomysł, ponieważ Elton pojawia się zawsze i wszędzie. <laughs> Zauważcie, że, że co chwilę pojawia się w jakiejś reklamie, gdzieś, jest dużo koloru i tak dalej i wrzucenie tego Eltona na końcu.
Tak.
No.
Ale to jest takie ło i on się na dwie sekundy nawet niecałe tam pojawia, ale jest w ogóle, przejmuje wszystko, nie?
<laughs> Jest to naprawdę, no, ogólnie cała reklama jest zabawna. Ten, ten stopień budowania jakby tego bohatera, to znowu pewna klisza, pewna kopia. Chcesz rzucić rap, aby grać na trójkącie? Ja muszę to zrobić. Tyn, tyn, tyn. Nie tak, jeszcze raz. Tyn, tyn, tyn. No, przy, to wszystko są klisze, tak naprawdę, standardy storytellingu filmowego.
Że my to wszystko znamy i wchodzimy w tą historię jeszcze głębiej.
Co, co warto docenić. Zauważcie, że tak naprawdę w sześćdziesiąt sekund opowiedziano wam historię, która gdzieś w waszych głowach złożyła się w bardzo spójny obraz, właściwie zgodny z czymś, co mogłoby trwać półtora godziny. Że tak, jeżeli teraz zastanowicie się, to wy rozumiecie bohatera, rozumiecie jego zmianę, jest to wszystko żart, ale jest to naprawdę, to, to jest coś, o czym mówiliśmy wcześniej. W wypadku storytellingu naprawdę ważna jest zdolność opowiadania historii. I tu ona jest na najwyższym poziomie. Zresztą ja jestem fanem reklam Dorito. One zawsze są trochę ciekawsze, trochę odważniejsze i pozwalają spojrzeć na wszystko pod innym kątem.
Ale w tym roku
Nie wygrali, no, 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 bo na pierwszym miejscu jest reklama bardzo niegrzeczna.
konkurencja Dorito. Zapraszamy.
Yo, these are the bomb!
And they're air popped, not fried.
Popcorners. You're an artist.
Actually, Jesse, it's just basic ingredients. No, we don't eat our own supply.
Mister White!
Jesse.
Everyone's gonna want a taste. And I know just the guy to talk to.
What are these?
We call them popcorners.
Say their name.
Popcorners! Tight, tight, tight! Yeah! How much of this stuff do you have? We've got six signature flavors, y'all. Seven! You make seven! Seven.
Seven works.
Yeah.
Popcorners. Break into something good.
We're gonna eat a lot of snacks together.
Ale pomijając fakt, że mamy tutaj odniesienie do <laughs> czegoś totalnie jakby nie, niepasującego jakby w tej konwencji, to to jest świetna reklama.
Popcorners.
Ciekawy produkt, dlatego że kojarzy się jakoś z kinem. Dlatego mogli sobie pozwolić na tak śmiały, tak naprawdę, rzut jak skojarzenie z serialem. Wybrali naj, najpopularniejszy chyba serial ostatnich lat, który znają wszyscy w ich targecie i jednocześnie nie chcieli hitu kinowego, tylko chcieli pokazać, że Popcorners to jest produkt do domu, który możesz jeść w domu jako taki substytut popcornu kinowego. Bardzo...
No i jest też pewna kontrowersja, bo odniesienie do Breaking Bad.
Tak.
Mamy całą obsadę w sumie Breaking Bad i reżyserował ten spot reżyser Breaking Bad, więc jakby
Tak, jeżeli przypomnicie sobie, co pichcili i gotowali nasi bohaterowie, to sklejanie tego z brandem, no niewątpliwie to by znaczyło.
też to było białe, można powiedzieć.
I Popcorners jest też szczególnie uzależniający dla swoich klientów, tak?
<laughs> O tak, o tak.
Ale co ciekawe, w odróżnieniu od dawnego produktu, ten ma siedem smaków. Znaczy na razie ma sześć. Ale ma być siedem! <laughs> Co to co? Technikalia. Pogadajmy chwilę o tym. Ten sam reżyser, co w serialu. Dzięki temu mamy stuprocentową zgodność światła, narracji, stylu, ci sami aktorzy, w, tak naprawdę w tych samych rolach, które tak dobrze znają. Dzięki temu widz nie czuje się oszukany. Czuje, że to jest, to nie jest substytut. To nie jest gwiazda wyciągana gdzieś z lamusa na zasadzie hej, mamy fajną za-, tak.
To jest prawdziwie dobrej jakości towar, można powiedzieć.
Tak, to nie jest tak, jak T-Mobile zrobił z gwiazdami z Scrubs, których wyciągnął lekko podstarzałych i mówiąc, ubrał ich w te same kostiumy co dwadzieścia lat temu i o, będą znowu fajni i młodzi. Tylko że nie są fajni, nie są młodzi. To jest ta sama jakość.
Dokładnie. I dlatego nam się to tak podoba.
Tak, i jest to niewątpliwie smaczne i w ogóle ta reklama to odlot. Miejsce pierwsze.
No dobrze, to czas na małe podsumowanie. To było nasze top pięć. Było bardzo ciężko wybrać te perełki tutaj, które zaprezentowaliśmy, bo tak jak wspominaliśmy w trakcie tego nagrania, było mało dobrych reklam.
Tak naprawdę wyobraź sobie, że jesteś Amerykaninem. Siedzisz z przyjaciółmi cztery i pół godziny czy cztery godziny i oglądasz Super Bowl, gdzie to prawdziwego meczu jest półtora <laughs> godziny, reszta to są reklamy i dosłownie kilka z nich jest naprawdę fantastycznych, a, a większość jest ciężkich i trudnych. Dużo w tym roku było też ckliwego storytellingu. On był, to jest pochodna popularności na przykład, pamiętacie, kilka lat temu była reklama Bud Light o psie, w związku z tym teraz mieliśmy trzy ckliwe reklamy o, o, z historyjką o psie, z czego jedna była znośna, a dwie były tragiczne tak naprawdę. I to pokazuje, że często nie szuka się nowych rozwiązań. Bardzo często kreatywni chcą podążać ścieżkami, które już ktoś za nich wcześniej wyznaczył, a Super Bowl nie jest od tego. Super Bowl jest od tego, żeby przełamywać bariery, szukać, wyznaczać trendy na nadchodzący rok. Dlatego poświęcamy się, siedzimy czasami cztery godziny, oglądamy, no żeby, żeby wybrać ten materiał i zobaczyć go, yy, i zobaczyć, w którą stronę podąża opowieść w reklamie, w którą stronę podąża storytelling, w którą stronę podąża w ogóle rynek reklamowy.
No bo można jakby taką tezę tutaj wysnuć, że Super Bowl, czy właśnie te reklamy, które są tutaj zaprezentowane, czyli te najlepsze z najlepszych, o największych budżetach i tak dalej, są pewnym zwierciadłem naszych czasów. Można powiedzieć, odzwierciedlają pewną rzeczywistość, tak? I tak jak mogliśmy powiedzieć o zeszłorocznych Super Bowl, że były odzwierciedleniem postpandemicznych trochę czasów, odwoływały się do takich wspomnień, do wspólnego czasu spędzania i było sporo takich, tak.
Tak, było postawienie na zabawę też, rozmawialiśmy o tym, że...
To teraz mamy taki jakby kogel-mogel, jakiś taki miszmasz w ogóle, że tak naprawdę nie wiadomo, czego się chwycić, bo z jednej strony mamy jakąś turborozrywkę, takie pokazywanie, ło, lecimy, jest super, blich, te wszystkie konfeti i tak dalej.
Tak.
Z drugiej mamy jakieś takie w ogóle niezrozumiałe kreacje.
No, czasami to mam wrażenie, że, że piękną alegorią tych reklam Super Bowl jest ta reklama, która leciała na tym Super Bowl z tym dziadkiem, który skacze i tańczy przed tymi fontannami.
Tak.
Że to było właśnie takie, nie, większość z tych reklam było takie nic nieznaczące skakanie przed fontanną.
No i teraz kończąc nasz odcinek, tutaj dziadek tańczy. <laughs> A my się żegnamy i zapraszamy na kolejną odsłonę Top pięć najlepszych reklam KeyStory.
Zapraszamy.